Halo, halo, cześć wszystkim, witam was po raz dziewiąty na, na żywo przeglądzie kaset V H S. Lecimy z pierwszą, nie mamy się nad czym zastanawiać. Myślę, że czas rozpocząć, dawno mnie nie było. Cześć jeszcze raz. Lecimy, pierwsza kaseta. Zobaczymy, co jest na niej. Jakiś widzę tutaj chyba jakiś serial. Nie wiem, co to za serial, ale dopiero co. Albo film, może to serial, może film, zobaczymy. Nie wiem. Jakiś podfilm chyba podchodzi. Dobra. No to jeszcze raz witam wszystkim. Cześć, Zawisza Czar... O, Kamilo, cześć, cześć. <laughs> Kogo ja tu widzę? Proszę bardzo. Podgląda mnie. <laughs> Piękna pogoda dzisiaj, nie? Stosik dzisiaj do przeglądnięcia, tak przy okazji. O, cztery są. Dobra, to jakiś film leci, pieprzyć to w łeb. Szkoda czasu, jakieś peruki zielone, żółte, pomarańczowe. Niby na tym jest tak, Mozart. Cześć Misiek siedem. Eee, jakiś coś tam, jakiś film następny, później Magdalenka. Eee, T V N coś tam, brytyjskie coś tam, nie wiem, jakaś kartka taka odręcznie. A ktoś musi, no bardzo dobrze, o, taka karteczka jest. Była bynajmniej wrzucona do tej kasety, nie wiem, czy to jest prawda, czy to fałsz, się przekaże zaraz. Okaże się. No, Mozart chyba raczej to jest, bo to takiego, albo Chopin bardziej, bo to Chopina chyba przypomina. Czuprynę na głowie ma taką jak stodołę jaką. Dzisiaj dwudzieste urodziny T V N. No to, no i fajnie. No. <laughs> Jeszcze nie możecie mi tutaj na superczacie pisać tych płatnych wiadomości, bo trzeba mieć dopiero, albo i aż tysiąc, witam, widziałeś identy archiwista, dzisiaj nie widziałem, dopiero włączyłem się, dwie minuty lecimy, także jesteś na bieżąco, można powiedzieć. Mozarta żeśmy odpalili na tą chwilę, co masz szopę na głowie potężną. Eee, zapomniałem, o czym mówiłem, no ale to trudno. Dobra, lecimy dalej z tym. Mozart chyba, tak jak było mówione, tak jak tak się zgadza. Coś tu się odbija, czy mi się wydaje? To nie, to nie, dobra.
Guess. You must be Jonah.
No, to jest ten oryginał pewnie tego filmu, co jest napisane tutaj. Tylko co tu jest? Sleepless in Seattle, czyli coś w Seattle. <laughs> Zapomniałem tytułu.
Zobaczymy, co po tym Mozarcie, bo może były jakieś reklamy, może jakieś identy, może studio, może zapowiedź, nie wiem. No trzeba by zerknąć, bo ciekawostka może być fajna, no. Oby. Zobaczymy. Lecimy z tym. Która tam godzina? Za dziesięć czwarta.
Sam.
Dobra. To jest ciekawe w ogóle jakieś. Nie widać, o co tu chodzi. Co... Szkarłatna litera. W szóstym roku ktoś nagrywał. Tutaj mam taką kasetę, którą czytam, co jest podpisane. French Kiss, niebezpiecznie to brzmi, to może jakieś fikołki mogą być, to chyba tego nie zaryzykuję i nie puszczę. Janosik, Diana jakaś, Janosik. No, Chopin robi, Mozart robi minę jak... Zielona karta po szwedzku, to jest ciekawe. Hm. Co to może być? Przyspieszamy, bo to nie ma się co pitolić z tym, bo to jakieś Mozarta nie będziemy tu wysłuchiwać. Szkoda czasu. No, a na kartce mamy co? Jeszcze raz. Mozart, Sleepless in Seattle, Magdalenka, szóstego czerwca dwa tysiące trzeciego, T V N, brytyjskie coś tam. Re-, Rewin? Gate? Rewin? Rywin może. Dobra. Premier Serbii, Magdalenka, Alien, coś tam, Magdalenka, Kosowo, Wojewódzki na końcu. Wojewódzki powiatowy. Co to za Chopin w ogóle? Mozart, kurde, jaja. Co to jest? Dobra, przewiniemy, zobaczymy, co tam jest ciekawego jeszcze. Chyba koniec tego filmu już na całe szczęście. Albo i nie koniec. Nie wiem, czy za dużo nie przewinąłem czasem, no ale trudno. A wracając, super chat będzie uruchomiony w momencie, jak będzie tysiąc subskrybentów. Na razie jest czterystu trzydziestu czterech. To jeszcze troszkę brakuje. No a fajnie by było, jakby ten super chat odpalony był, bo mam nadzieję, że się ktoś nade mną zlituje chociaż raz albo dwa symboliczne i z tych wpłat będę miał okazję zakupić nowe pozycje V H S-owe z terenu, bo cały czas nad tym, no, poluję na to cały czas, nie? Dlatego tutaj różnych, przeróżnych ciekawostek można się doszukać czasem, bo nie wiadomo, co kto nagrywał w terenie, to po pierwsze, po drugie na kartkach są cuda różne popisane, a to się nie zgadza, a po trzecie, no, na swoich kasetach to ja teoretycznie powinienem wiedzieć, co mam nagrane, ale nie zawsze się to udaje, bo Bo do nich nie zaglądam często, a leżą w piwnicy i czekają na swoją kolejkę, bo jest teraz kolejka kaset z terenu, a jest ich trochę, także trzeba się uzbroić w cierpliwość. Ja tam pamiętam raz jedyny, że nagrywałem całą relację z przesłuchania Lwa Rywina, ale chyba na, nie wiem, strzelam na dziewięćdziesiąt minut. No, no muszę, muszę, no Zawisza, no muszę, no. <laughs> I to robię, mam nadzieję, że później będzie to skuteczne. Myślę, że ta telewizja zmieniła się w T V N. Jakbyś mi pomógł nagabywać, to by było dobrze, no ale to wiesz, ty tylko możesz pisemnie, ja ustnie jeszcze. Włączam gębofon tak zwany, ale nie wiem, czy się to uda, no może. No jak przyspiesz, biorę na przyspieszenie, to widzicie, co się dzieje, czarna plansza, no. A ciulowato, bo to już jest końcówka tego chyba Chopino Mozarta, bym tak to powiedział. Bynajmniej ten Mozart miał czuprynę jak Chopin, o, może tak po, po, pogódźmy to wszystko. No, ty, ty, tysiąc subskrybentów, wtedy będzie super chat włączony i wtedy będzie można jakieś tam dotacje wrzucać. Ja tam podałem też w opisie co nieco na ten temat, także a i jak ma ktoś ochotę, cały czas jest dostępne. Myślę, że około tysiąca sztuk V H S-ów po złotówce jak leci, bez y, względu na to, jaka to firma, jaka to rozmiarówka, czasówka, także do wyboru, do koloru. Nawet będzie można wybrać. Jak ktoś już, mo-, możemy tak zrobić, że o, mamy koniec w międzyczasie. Wrócę do tego, co najwyżej mi przypomnijcie, co, co mówiłem, bo zapomnę zaraz. Zobaczymy, co po tym, po tym Mozarcie jest słynnego. A to już jest swoją <laughs> Pewno, że tak. We dwójkę to damy radę, bez problemu. Chociaż z pięćset kaset jakbym się pozbył i zrobił miejsce na tym, na, na tej swojej, czy masz T V N style. No chciałbym to wiedzieć, archiwa telewizyjne, nie mam zielonego pojęcia. Za każdym razem tyle razy chyba, ile będą live'y i tyle razy, ile będę miał możliwość robienia przeglądu z wami kaset, to będę odpowiadał za każdym razem, że nie wiem, co mam na kasetach, bo to są, jak mówię, po raz enty już kasety z terenu, z różnych miejsc Polski. O, ee, dobra, mamy ten, to, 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 to czego nie chciałem, no ale było. Przez chwilkę. Z terenu są to kasety, także ja nie mam, cześć, archiwum telewizyjne z kaset V H S. Nie wiem, nie wiem co jest, chwila, chwila, miało być o... A no jakoś tak, Maciej Olek, cześć, tak się jakoś mi się udało wcześniej, szybciej. Spieszyłem się specjalnie, żeby odpalić. Dobra, tu mamy ten oryginalny, cholerny film jakiś, nie wiem jaki, coś tam w Seattle. A, wra- wracam do tego, co miałem, czyli jakby ktoś się zdecydował na zakup kaset, to możemy go nawet wybrać razem wspólnie, czyli ja zejdę do swoich kazamatów magazynowych i będę... Cześć, Mark Archiwum. Też witam wszystkich jeszcze raz. jedenaście osób na czacie, miło, dzięki. I po prostu będzie można wybrać nawet te kasety. Będę trzymał w ręku i ktoś powie, dobra, chcę to, odłożymy na kupeczkę i, i będzie jego, tak? Nie ma problemu. Możemy tak się też zabawić, tak możemy to zrobić. Tylko muszę wiedzieć na sto procent, czy ktoś będzie chciał i ile tych kaset, no bo Dla jednej sztuki czy dwóch to chyba szkoda zachodu, a jest tego sporo. Bym chciał wyprzątnąć dosyć dużo, żeby miejsce zostawić na nowe pozycje. Także działajmy wspólnie wszyscy razem, bo, bo warto, myślę.
Włosów to jednak nie jest ani ekstrawagancja, ani moda, ani rezultat.
O, widzieliście jakie jaja? Tu mamy Durczoka chyba pierwszy raz po, po chorobie. Dzisiaj nagrywasz archiwalne dżingle. A ja wiem, co ja będę nagrywał? Nie wiem, co ja będę nagrywał. To, co się teraz nam tutaj, że tak powiem, przedstawi. E, za chwil kilka. Mam nadzieję, że coś mądrego. No. Jak się tylko coś takiego trafi, to od razu to przegram i pewnie zarzucę, ale nie wiem, czy dzisiaj. No, zobaczymy.
Chociażby
No dokładnie tak. Durczok po wygranej z rakiem i to właśnie jest chyba jakiś unikat, bo to jest chyba pierwsze jakieś tam jego wystąpienie. A la Gimpler, tyle żeby sobie... Eee, o, fakty. No były przez chwilkę. Chwilu, chwiluńkę malutką, bo nie może ich tu być, jak dobrze wiecie o tym.
Urbana.
O, to tu już mamy chyba komisję śledczą jakąś, nie wiem do czego i do, od jakich spraw. Pewnie Rywin, bo tu Ziobro bryluje, to pewnie Rywin i Urban się tutaj spowiadał swego czasu, to dwa, gdzieś dwa tysiące piąty, szósty rok może. O, mamy Julka Brauna po drodze też. No trochę przemielili w owym czasie osób, ale to będą pewnie wiadomości. No, tak mi się też wydaje, Arkadiuszu, że to jest dwa tysiące czwarty rok. Ale możemy to za chwilę sprawdzić. Nie wiem, czy to jest początek wiadomości. Pewnie tak, bo widzę, że tutaj dosyć długie wejście jest. Znaczy długi materiał, a z reguły długie materiały się pojawiają zaraz po rozpoczęciu wiadomości. Renia B G R nawet jest, proszę bardzo. Z urwikami w oczach. Nie, to nie był chyba pierwszy materiał jednak. Ze świata puścili pierwszy materiał. No nie chcę, nie chcę ten... Nie chcę puszczać, nie chcę przewijać na niepodglądzie, bo znowu przefajkuję i, i będzie dupa. O, mamy, widzicie już. A nawet szybko ten materiał był po, po pokazany. Yy, dobra, to teraz w drugą stronę. O.
Zacząć wojnę po siedemnastego marca, nawet bez poparcia Rady Bezpieczeństwa O N Z u. Siedem godzin o pracach nad ustawą o radiu i telewizji mówił przed Sejmową Komisją Śledczą Juliusz Braun, przewodniczący Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. Kwiaty dla pań, dziś w wiadomościach o święcie całkiem bezzasadnie kojarzonym z P R L-em. Dobry wieczór, Kamil Durczok, zaczynamy wiadomości. Wojna z Irakiem zacznie się po siedemnastego marca i Amerykanie są gotowi ją zacząć nawet bez poparcia Rady Bezpieczeństwa O N Z u, poparcia którego to już wiadomo prawie na pewno nie będzie. Francja podtrzymała dziś swój sprzeciw, podobnie uczyniła Rosja, czyli dwa kraje mające
No to już wiemy, co będzie do przegrania. Cześć Tomku dziewięćdziesiąt siedem. No widzicie, już Mark Archiwum ekspresowo rozkminił, że to jest marzec dwa tysiące trzeciego roku. Nie wiem, czy tak jest, ale jak tak piszesz, to na dziewięćdziesiąt procent pewnie tak jest.
Zobaczymy, co po tych wiadomościach, ale już wiem, że te wiadomości będą przerzucone i przefajkowane i wrzucone pewnie.
Werbunku nie było nowością.
O, tu mamy już T V P dwa i jakieś znowu panorama albo cholera wie co, zaraz zobaczymy. Może tu się dowiemy, co to będzie za data nagrania, także może nas oświecą. Czy zobaczyłeś może na moje przeglądy? Kopalnia kaset? Nie, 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 nie mam... Nie, nie, nie byłem. Kopalnia kaset V H S. Nie byłem u ciebie. No, zaglądnę w wolnej chwili.
A
Jak tylko będę ją miał, bo na razie jest intensywne działanie. Tu mamy tą końcóweczkę. Widocznie jest to najstarsze nagranie po zmianie loga T V P. Czyli co, znowuż archiwum telewizyjne, jakiś unikat nam się tutaj na live'ie yy, odsłonił? Jeśli tak, super. A, tutaj możemy to jeszcze, to, to, to puszczę, bo to jest chyba ważne. Dobra. I cisza. Dzień po rebrandingu publicznej. Pepek dziewięćdziesiąt cztery.
To wszystko, albo prawie wszystko w wiadomościach, bo z telefonów i listów, za które zresztą bardzo dziękuję, wiem, że zauważyli Państwo zmiany w moim wyglądzie. Ten brak włosów to jednak nie jest ani ekstrawagancja, ani moda, ani rezultat przegranego zakładu. To jest po prostu skutek uboczny terapii, jaką zalecili mi lekarze w związku z chorobą nowotworową. Mam nadzieję, że wybaczą mi Państwo te zmiany na pewien czas i mam nadzieję, ba, jestem pewien, że wygram i że będzie dobrze. No i że włosy wkrótce odrosną. Panorama w dwójce o dwudziestej drugiej, a wiadomości jutro.
Brzezińskiego. Po prostu dostaliśmy od was zdjęcia obciętych rąk z tatuażami.
I akurat patrzcie, jakie jaja. Zaraz chyba jutro wchodzi na antenę po przerwie dziewięć dziewięć siedem.
Yy, wersja jest dość prawdopodobna, bo jak wskazują wasze ekspertyzy, yy, zwłoki najprawdopodobniej poćwiartowała osoba słaba fizycznie, więc wskazywałoby na to, że mogła to zrobić kobieta.
E, także... Także idealnie. Dziewiąty przegląd, Tomku, dziewięćdziesiąt siedem już. Dziewiąty.
Była to zarazem osoba, która posiadała doświadczenie w tego typu działaniach, o czym świadczyło bardzo fachowe wygłodnienie główki kości ramiennej z, z panewki stawu barkowego.
Chyba. A może ósmy? Nie, ósmy był. Cholera, pogubiłem się. Nie wiem, jak, jak się zakończy live, to ja to pewnie opiszę tak, że będzie, jakby, że będzie dobrze. Cybermaryn się walczył z rakiem.
No jakichś takich strasznych fachowych określeń pan tu, tu używa, ale rozumiem, że jest to ważne w tej sprawie.
<laughs> Ósmy? Nie wiem. Już po, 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 jakbyście weszli na mój, na moją playlistę z live'ami, to tam będzie wszystko podane.
Ale najważniejsze są te tatuaże, ponieważ no, te napisy są po trosze niecenzuralne, we fragmentach je tylko przytoczę.
Pasek przegraj. To, po, to, to też będzie przegrane, na pewno. Cześć Karol Kozik. Będzie przegrane też ten Fajbusiewicz dziewięć dziewięć siedem.
Na prawej ręce poniżej
Właśnie jak mówię, wracając piątego października, to jest jutro? Nie, w czwartek wraca z powrotem po, po przerwie dosyć długiej, także akurat idealnie nam się zgra. Może nawet i to w czwartek wrzucę tak symbolicznie, żeby było. szesnaście osób na czacie. Witam wszystkich serdecznie jeszcze raz. Dzięki bardzo, że jesteście. siedemnaście. No nie będę tu odliczał, bo, ale widzę dosyć dużą liczbę, także muszę to powiedzieć, bo pierwszy raz chyba się zdarzyło, żeby aż tyle osób było. Dzięki bardzo. Kronika kryminalna jedynki w międzyczasie. Elo Kubiks.
Zobaczymy, czy tutaj nie było czasem jakichś reklam. Pół... O, proszę bardzo. To jakiś programik był swego czasu. Jest to ósmy przegląd. No to się machnąłem, dobra. Bardzo dobrze sprawdziłeś. I jak się zakończy live, to ja to ładnie opiszę, także spokojnie jak na wojnie, damy radę jak zwykle. Ale czujność widzów mnie bardzo cieszy, dzięki bardzo. dwa tysiące trzy cztery. Czyli tam mamy chwilowo Fajbusie, czyli wracając, najpierw były wiadomości, później dziewięć dziewięć siedem i teraz poza coś tam, nie, nie zwróciłem uwagi, bo zapatrzyłem się na czat, jakiś też kryminalny programik, także on też pewnie będzie wrzucony. Nie wiem, czy jednym ciurkiem nie polecę. Może wiadomości tylko zostawię osobno, a te dwa dziewięć dziewięć siedem plus to razem potraktuję jako całość. Poza, o właśnie, poza prawem, dzięki bardzo, teraz widzę. Teraz widzę. No to jakiś tam, nie wiem, wracając tam ktoś zwrócił uwagę, że, że jakiś e, unikat. Ja mówiłem coś o unikacie, nie wiem, czy to rzeczywiście tak, czy nie, czy, czy, czy sprostujcie mnie, czy tam coś unikalnego było w międzyczasie tam z tych, z tych wiadomości, bo tam coś o logotypie ktoś coś wspominał, nie wiem. No, to koniec filmu, tak? No dobra, czyli tam mamy koniec filmu i tam nam się wcięło coś z tym poza prawem. Dobra, wszystko jasne. To lecimy dalej w takim razie, zobaczymy. No na razie się chyba trochę zgadza z tej karteczki. Magdalenka, a jest, Magdalenka poza prawem, premier Serbii. No niby z, z, dat, z tymi, z, z czasami nagrań, ale ja nie wiem, czy to pianista, coś. A, Adrian Brody.
Kraśko, e, Cyganie, Gębarowski,
Czyli tu, o, patrzcie, mamy Wojewódzkiego. Ile zostało kaset? Kaset tony zostało. Full. A pokażemy tą Edzie Górniak, bo ona rzadko w...
technicznych, nożyczkami. Jak tak, jak tak, o, no, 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 pokręć trochę, tak, ja zatrzymam, gdzie będę chciał.
Fajne. Co, ja mam kręcić, czy ty kręcisz? Ja całe życie kręcę, ty kręć, wiesz?
Ty kręcisz całe życie?
Ty tak.
Dobra, pan tam to już to poprawił, pan Konrad?
Ależ kręcą!
Czy wy to widzicie tutaj?
Więc ja powiem tak, że tu jest tak, tu jest napisane na przykład Kraśko, e, Cyganie, Gębarowski, Ciąża, nie wiem dlaczego.
A dlaczego same chłopaki, no?
Ty, dlaczego Ciąża jest między Kordkiem a Gębarowskim?
Bo nie wyszło.
Bo a seks jest po lewej stronie od Kordka, to ciekawe. E, koło Broadwayu jest Kozyra, to rzeczywiście ciekawe, potem jest jakiś Pol, Metro. Edyta.
Jakiś poleci tam jakiś.
No właśnie, do tego przejdziemy. Broadway to jest nudne. Znaczy, o, prezydent, hasło prezydent. Się zatrzymało, nie wiem, no.
Unikatowy pasek przegraj i mały. Nie mogę zbytnio pojąć, o co chodzi. Nie wiem, czy się będą śmiać. Ja tak około... No nie, to dobre jaja. Ale kręcili tam ostro. Rodziła kilka miesięcy później Alana, chłopaka Olis Bex. O, mamy jeszcze tutaj reklamę w między... A, ten żółty znak z trójkątem. No to o to ci chodziło. Dobra, dobra. No to jakoś tam to ogarniemy.
Nie no, tutaj też fajna mieszanka, jakiś miks totalny. A tam wracając, kopalnia kaset, ja no nie wiem, jeżeli się boi, że się ktoś będzie śmiał, dla mnie kanał to jest właśnie po to, żeby się śmiać tu z tego wszystkiego i nie wiem, czy ja coś tam źle mówię, czy nie mówię, ale to dla mnie jest mało istotne. Ważne, że, że to fajnie wszystko harczy. Zima, wiosna dwa tysiące trzy. A co, gdzie, kto i jak? Olał, sikiem. Działamy i to ma tak, ma tak być.
A może Gębarowski dał twój numer Żuławskiemu?
Ja myślę, że ja ci powiem, pan Żuławski e,
Edzia się śmieje, ale ja i w długich
Pan Żuławski, dobry początek.
zaprosił mnie na obiad.
włosach. No dobra. Poniosło mnie troszkę. No ale taki materiał. Ta, reklama. Może jakie lotto będzie?
Co każdy Szkot musi
Numery na jutro trzeba skreślić, nie? Albo nie, szkoda kasy, lepiej browara kupić się wypi wypić. Nie Zawisza czarny? No. Przy, przytakniesz mi na pewno na czacie. O, wyniki, właśnie. W czwartek meczyk. Jaki obstawiasz wynik? Napisz no tam. Już nie będę dzwonił ani pisał, bo to...
Robić różne rzeczy, ale, ale nie wchodź w moje linijki, dobra? Tylko w swoje.
Jakie młodziaki wszyscy.
Dobra, będę wchodził w swoje, Edyta, no daj spokój.
Okej, to trzy, dwa, jeden, start.
Cztery. Check it out, check it out!
No mam nadzieję. Widzisz, zobacz, Kamilu, zobacz jak się wszyscy zaraz uruchomili z meczem. Cieszy mnie to. No to dawaj ten wynik, wiesz, żebym zapisał do naszych tutaj tych sprawozdań meczykowych. Edzia wije się wokół wojewódzkiego powiatowego. Mam nadzieję, że wygramy archiwum telewizyjne. No, z Armenią trzy jeden dla Polski. To już się jeden trzy, dołączam do faworytów. Dołączamy, aha, no dobra, no to tak zapiszę. Jeden dla Armenii, że będzie, ee, chyba nie, nie strzelą. Słabiaki, chyba. Oby on posiadał coś z Fox Kids Polska, <laughs> Nickelodeon Polska. Kopalnia kaset, ja nie wiem co ja posiadam. Proszę bardzo, jak się wyniki posyka, posypały remis Czarnogórców z Duńczykami. A, tu mi się coś w międzyczasie... No ale P P dziewięćdziesiąt cztery, ten remis to tam coś daje? Jak to tam jest te przeliczniki? Dobre to by było, że remis, czy niedobre? Nie wiem. Nie znam się tam tej tabeli, nie, mocno nie, nie analizowałem, nie wiem. A w międzyczasie zaraz się chyba kasetka skończy, tak sobie pitu pitu. No, chyba tak. Widzicie? Już coś mnie tutaj się odzywa, że chyba koniec kasety, ale sporo materiału fajnego jest tutaj do wrzucenia, z tego co widzę. Zaraz jeszcze awansujemy, jak gramy i Czarnogórscy. Aha. To już wszystko teraz wiem, Maciej Olek, dzięki za info. Znalazłem rozwiązanie Freemake. Trzeba kupić wersję premium. Sorry, jeśli nie... <laughs> Karolu, no trzeba kupić, tylko trzeba mieć forsę, no.
Trzeba kupić i trzeba mieć na to forsę. No a ja już tyle forsy wydałem, że nic z tego na razie nie mam. Jeśli chodzi o zarobki na YouTubie, to trzeba się mocno napocić, a na razie mam wszystkich wyświetleń trzysta tysięcy. Co chwilę gdzieś tam jakieś są y, cuda, jeśli chodzi o to, żeby wykasować na przykład jakiś dany film. Ja to muszę zrobić, no bo nie ma innej opcji, nie będę tam kombinował w żaden sposób, bo mi to niepotrzebne, także no fajnie, no trzeba kupić, no tylko za co. Teraz mam tak, klan niby, Janosik, Janosik, klan, Janosik, ktoś na teatr telewizji, Janosik, Janosik, Diana, nie wiem, The Years pięć, nie wiem, jest taka, o, taka, taka wkładka, taka karteczka z wkładką, nie wiem, widać dobrze, źle, go, nie wiem. No jest, no bynajmniej coś takiego, tylko że to wiele razy się nie zgadza z tym, co, co jest nagrane później. Ja sobie tutaj zapisuję teraz y, live numer osiem mówicie, tak? Ósemeczkę i z tego live'a będzie, będzie przegrane to, co ma być, czyli ten Durczok, Fajbusiewicz i poza prawem chyba, tak? No to mamy osiem, odkładam na bok i to jest jeszcze do przeglądnięcia na spokojnie. Jeszcze jedna mi kaseta została z siódemki, z siódmego live'a. Bazgroły jak twoje. Ale jakie bazgroły? <laughs> Wyjaśnij no mi. Aha, na tej kartce, dobra. No ale to nie moje, nie. To są kasety z Krakowa gościa jakiegoś. Nie mam pojęcia kto to, co to, bo ja nie odbierałem. Osobiście, tylko to był